Najpierw tepaj.
Jezu, no przecież pamiętasz.
Czemu ty jak tam rzuciłeś?
No przecież wiesz, że ja oszustów nie robię, Jezu.
Bo ja ich mam klepę.
Jak coś masz pomysł?
My w ogóle nie robimy oszustów, człowieku.
Nie wcale, nara.
No, o co ci chodzi?
Ty nas oszukasz szybciej. Bo już raz tak mieliśmy, że znaleźliśmy typa, on nas oszukał. Mieliśmy klepę z nim potem, bo wyszedł z gildii.
Już mało.
Dobra, dodaj go, Jezus Maria. Po co ma się tepać go, dodaj go i tyle.
Już.
EK4.
Czekaj, bo ja muszę tu jeszcze załatać.
Włącz PvP, bo się knokać łukiem nie mogę.
Dobra, masz PvP. Czekaj, sprawdzę, czy jest PvP. Chodź tu, sprawdzę to. O kurde. Dobra, jest PvP. <laughs> Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ja nie chcę klepy!
Spierdzielaj.
Czemu się bijecie?
Się zaraz posypiesz.
Bardzo się posypiesz zaraz.
Kto wygra, dostaje jednego refa.
Refa to co możesz w dupę.
Dobra, dostaje jednego koksa.
Jednego koksa to w dupę.
No dodaj go wreszcie. Boże.
No ale jak się nazywa? Ja nie wiem, jak się ją nazywa.
A jak się Eryk nazywa na YouTube?
Cicho!
Zapytaj.
Cicho, ja wiem jak. Jak się nazywa?
Jak, bo chcę zobaczyć.
Dupa.
Napisałem.
Ale gdzie to napisałeś? Cicho, Paweł! Ja zabiorę. Jak się nazywasz?
Kurwa,
Kuźwa, co to jest?
Czekaj.
myszka.
To ktoś ma taką myszkę?
O, mam jakąś gieję.
O shit.
Nie, to mam gię.
A jesteś w gildii?
A jak się nazywasz?
Tak. Ale nie do waszej. Jakieś ty, k i sy.
Czekaj!
Tepajcie się do mnie.
Czemu? Ale gdzie ty jesteś?
Podbijemy ją.
Ale jakim cudem ty jesteś w gildii? Przecież cię nie było w gildii wcześniej.
Ale nie w waszej, innej.
No, ale dodali cię?
Znalazłem ją.
Dodali cię?
Nie znalazłem.
Co?
Znalazłem gildię.
Jezu, dobra, tepaj się bez wymyślania, Boże. Zaraz cię dodamy. Przecież cię nie zabijemy, Jezus Maria.
Tepać się.
Dobra, ja jestem, jak się nazywasz, to cię zaproszę.
Nie chcę.
No, tepnij się do nas.
Chodź.
Ale zostaw głośnik.
Ej!
Wyłącz telewizor.
Szybko! Do kogo się tepać? Robimy kolesiowi nóż.
Do mnie!
Kurde, ja teraz skończę, narka.
Do mnie. Się do mnie tepnij, no. I co?
No i mam jakiegoś gościa, nie? I możemy mu zrobić nóżki.
No. No to dawaj. Co jesteś?
Jakiegoś kondzio, gdzie się włazi?
Tu, chodź. Tutaj. I czekaj. Chodź tu. I zobacz, musisz... Odsuń się. Odsuń się. Odsuń się. Tu go jeszcze nie tepaj. O, tu stań na samym progu, nie? I go tepnij. Na samym progu. Tak jak się umiesz najbardziej na shifcie. No, stań tam.
Ale ile go będzie tak? Co?
5 sekund. Ale to mi pokaże, jak będzie. Co jest tu? Jest tu on? No, on tu jest, czy nie? Nie ma go. Nie ma go. Kto? Co? Jak?
Kodzio.
Jaki kondzio? Jaki kondzio? To go nie tepaj, bo to jest dobry. Gość, nie tepaj go.
Typa mine kompa.
Nie tepaj go.
Kodzio.
Nie tepaj go, Jezu.
Kodzio.pl.
No to go nie tepaj.
Czemu?
Bo on jest dobry. Serio dobry.
I tak go sklepiemy.
Nie, nie sklepiemy.
Ale beki.
Dobra, no chodź, no to nie wiem, najwyżej go ten, do nóżek tepnij. To chodź tu.
Kodzio tepaj, typa mine krówka. Klepałeś się już z nim?
Nie, ale no to chodź do mnie. Tu chodź do mnie. No to ty powiedz, żeby się do ciebie tepnął.
Czemu do mnie?
No bo ty po prostu tu możesz stanąć. To mi się nie chce. Poza tym ja tego nie umiem robić. Chodź tu.
Poczekaj ze dwóch.
A, to ty jesteś, ej. To ty jesteś? Ej, no to masz TZW czy nie? Ej, ty masz TZW czy nie? Ej, gościu. No. Dobra. To był taki trochę dziwny oszuścik. Chciałem trochę wykorzystać, że on miał ZW, ale nie wiem. Nie wiem, jakoś nie mógł tam wpaść. O co chodziło, to ja nie mam pojęcia, ale dobra. Firestorm, no, świetna nazwa, świetna. Dobra, to mi na razie nie jest potrzebne. Aha, znikło. Świetnie. A tych setów było trochę. Super. Dobra. Koksów trochę miał, więc najgorzej nie jest. Nie, czekajcie, czekajcie. To się przecież tu wkłada. Dobra. A sobie tu schowam kilka refili. Co tam nie będę chamem. <clears throat> Dobra.